Otrzykujcie się na niezłą jazdę. Zebranie Intergalaktycznego Przymierza Złych Czarnoksiężników. No, dzień dobry. Mam dobre wieść? Znalazłem wioskę smerską. Jeszcze trochę i wszechświat na zawsze pogrąży się w mraku. Jasne. Akurat. Jak śmierć! Jedziesz, <grywa> papo! Smerwetka. Co to jest? Nie! O, chyba zasmrfiłam się w gadki do i Paramount Pictures. Musimy uratować papę! Niech zgadnę. Papa Smurf ma kłopoty. <laughs> Sturmujemy twierdzę Razamela i nie bierzemy żadnych chęci. Nie licząc papy, no jego zabierzemy. Know what the game to do. A pomogą Everybody nam. <laughs> Spryto kłaczki. <laughs> Spryto kłaczki? Hej! Co, co one mówią? <laughs> Już wkrótce. Jeśli nie powstrzymamy tych czarnoksiężników, nadejdzie koniec świata! I poważnie dźwiękowiec wrzuć wsteczny. Jesteś gotowy? No ba! Nadchodź. Zaraz walniemy w glebę! Niebieska TROL! Eksplozja emocji. No chodź! Tak nie wolno! Jak chcecie żyć, to się złapcie! Teraz to się wkurzyłem. A? Żegnajcie, Smurfy. Na zawsze. <grystanie> no i wypalił się biedak. Smurfy. Wielki film. Wkrótce w kinach.